Haha, witajcie serdecznie i znowu nietypowo, bo z Extreme Weekendu. To nasze miasteczko namiotowe, w którym śpimy, w którym odpoczywamy po ciężkiej pracy. To nasz służbowy namiot, gdzie część kolegów odpoczywa, bo jest strzelanie. Chciałem wam powiedzieć o jednej rzeczy. Jesteśmy na poligonie, mamy dookoła las, jeziora, piękne województwo zachodniopomorskie. Ale jak wszędzie, gdzie wilgoć i jak wszędzie, gdzie wysoka temperatura, tam są insekty, tam są komary, tam są meszki. Przyjechaliśmy tutaj w czwartek, zaczęliśmy się rozkładać. Pierwsze co, to nie mogliśmy odgonić się od komarów. I wiecie, co wam powiem? Co nam pomogło? Thermacell. Thermacell to środek na komary i meszki. Może wam go pokażę. Poczekajcie sekundę. Mamy go w namiocie. To mój idealny partner w tym wypadku na Extreme Weekendzie. Używam tego nie tylko na Extreme Weekendzie, używam tego na polowaniu, używam tego w domu, na tarasie. Ze względu na to, że mieszkam w takiej okolicy, że mieszkam bardzo blisko rzeki i też jest ciepło i też mam komary, to ja tego używam. Wiecie, jak to się używa? I już wam pokażę. Ściągnę mój pokrowiec, wrzucę pod łóżko. Tak wygląda urządzenie. Małe, niepozorne urządzenie. Guzik on, off, on, off. Chcemy używać, włączamy na on. Guzik start. Światełko kontrolne. Butla z propanbutanem, czyli z gazem. I tu powinniśmy włożyć wkładkę. Tej wkładki teraz tu nie ma. Dlaczego? Dlatego, że latają komary i ona nam się już skończyła, więc mamy kolejny pakiet, który otwieramy, wyciągamy. Mamy w nim zapasową butlę, którą teraz chowam do kieszeni, a za chwilę włożę do pojemnika, w sensie do etui, gdzie jest miejsce na takie zapasowe rzeczy. Plus mam tutaj trzy wkłady. Słuchajcie, coś takiego wystarcza na 12 godzin działania non-stop. Tak? Czyli jeżeli ja teraz wrzucam do namiotu, żeby nie śmiecić na zewnątrz, wyciągam wkład. Jest nasza magiczna płytka w kolorze niebieskim. Tą płytkę wsuwamy w to miejsce.
On. Start. Zapalił nam się tam palnik i słychać ewidentnie taki szum gazu. Urządzenie musi troszkę podziałać, aż płytka się nagrzeje i za chwilę będziemy mieli znowu spokój z komarami. Zgodnie z tym, co pisze producent na opakowaniu, to co pokazują nam wszystkie reklamy, to 20 metrów kwadratowych strefy bez komarów. Jak mawiają niektórzy, używając Thermacella masz 20 metrów kwadratowych strefy bez bzykania. Czyli to w tym miejscu, jeżeli ja wieszam, to około 20 metrów dookoła tego namiotu mamy spokój. Żaden komar, żadna meszka, nic nam nie przyleci. Od samego początku Extreme Weekendu używamy tego i nie jesteśmy nigdzie pogryzieni. Nasi sąsiedzi, którzy mieszkają gdzieś w tych namiotach, mówią, czego używacie, że nie gryzą was komary. Używamy właśnie tego, Thermacella. W tym roku na Extreme Weekendzie jest z nami firma Thermacell i uczestników naszego weekendu te środki jak najbardziej chronią. Właśnie dlatego mamy spokój z meszkami i komarami. I to nie jest, że ja tutaj mówię i cukruję, bo to fajny produkt, ale tak naprawdę jest. To działa. Każdego, kogo zapytacie, kto stosuje Thermacell, to działa. Ale jest jedno ale, a może nawet i nie jedno ale. Nie wolno tego używać w pomieszczeniach zamkniętych. My używamy tego na zewnątrz. Otwieramy namiot, stoi to na zewnątrz i wiemy, że nam nic nie wleci. Słuchajcie, reasumując, podsumowując, Thermacell to środki nie tylko dla myśliwych, pasjonatów łowiectwa, ale też dla ludzi, którzy jeżdżą pod namiot, na kempingi, do kamperów, dla wszelkiego rodzaju osób, które preferują wypoczynek na zewnątrz, tak? Bo jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałem, a chyba powinienem. Jeżeli będę szedł z tym urządzeniem w nie jakimś mega szybkim tempie, to to urządzenie też będzie wytwarzało tą swoją magiczną chmurę dookoła mnie i tych komarów nie będzie. Więc spacery po parkach, gdzie gryzą, jak najbardziej tak. I co? Chyba wszystko. Ja używam urządzenia MR300 firmy Thermacell i sprawdziłem, używam tego już od 3 miesięcy. Przez 3 miesiące ja i moja rodzina mamy z komarami spokój. A jeżeli chcecie, wypróbujcie. To od Was będzie zależało, czy będziecie tego używać, czy będą Was gryzły komary. Mnie nie gryzą. Więc co? Daszbur, do zobaczenia. Muszę to ustawić przed namiotem, bo już tam moi uczestnicy kompanii, z którymi śpię, już tam widzę, że narzekają. Więc do zobaczenia w każdy poniedziałek w samo południe. Daszbur. Jak tam gryzą?